Dzień dobry Państwu, proszę Państwa, dzisiaj zamiast KChT naprawdę nie mam siły już dzisiaj nadawać, więc w jaki i w sposób w jaki ale jednak, proszę Państwa, sytuacja jest taka, że dobrze wiecie, ile jest patologii w waszym środowisku i w waszym interesie jest oczyszczenie się. Również. Ponieważ ci ludzie, mamy wiadomość o dwóch osobach, prawdopodobnie jest więcej osób. Posługiwali się osobą, która w swoim oświadczeniu pisze, że jest niepełny, że sama, że miała problemy alkoholowe, psychiczne i tak dalej, i tak dalej. Posługiwali się kimś, kto się nazywa hejter, kto w ogóle w przestrzeni publicznej w sieci nie powinien istnieć i wcale mi nie żal tej pani Emilii. Absolutnie mi nie żal. Ponieważ jeżeli ktoś zarabia na robieniu świństw drugiemu i robieniu i uderzaniu w rodzinę i w dzieci, powinien zostać natychmiast skreślony. Całkowicie skreślony, proszę Państwa. I to też byli sędziowie, którzy się tym posługiwali, dobrze wiedząc. Więc spójrzcie również na siebie. Wszyscy chcemy. I moi znajomi, nie tylko Daniel, który wczoraj mówił, ale moi znajomi prawnicy w różnych szczebli, bo to są i adwokaci, i radcowie prawni, nawet dwóch sędziów, proszę Państwa, nie będę tylko mówił których, dwóch sędziów, jest też przerażona tą sytuacją w Ministerstwie Sprawiedliwości i to, co się dzieje, i to, co Ziobro zrobił przeciwko PiS-owi. Tak, proszę Państwa, tak. Bo w tym wszystkim niestety jest jeszcze pewien problem, że personalne ambicje, chęć zajęć bycia numerem jeden, chęć bycia premierem spowodowało walki wewnętrzne i powoduje to, że nie zastanawiając się nad konsekwencjami po prostu, Ziobro uderzył w PiS. Oczywiście, że PiS wygra, PiS nie straci, ale PiS ma szansę oczyścić się, jeszcze oczyścić się, proszę Państwa, przed wyborami. Proszę wybaczyć. Nadawanie bez papierosa jest, że tak powiem, nawet na Facebooku jest deklassé w moim przypadku, że tak powiem. I tak, proszę Państwa, jest. Nie można to pozwolić. PiS ma szansę oczyścić się. Druga sprawa to sprawa z KRS-em. Prawdopodobnie sytuacja wyglądała tak i jestem na 99% przekonany, że szefowi PiS, kierownictwu PiS, czy szefowi PiS po prostu powiedziano wprost, pan Ziobro zapewnił, nie, sprawę mamy załatwioną, nie ma co się martwić i on nie zwrócił uwagi, co będzie dalej. I teraz nagle okazuje się, że prawdopodobnie na tych listach są braki, są sfałszowane podpisy, albo nie ma tych podpisów i tak dalej, i tak dalej. Ujawnienie ich jest również bombą i to chyba trochę większą niż ten hejter. W związku z czym ja na ich miejscu poświęciłbym jednak pana Ziobrę. Wszystko jedno, kto zostanie na te półtora miesiąca ministrem sprawiedliwości, czy to nawet może być pan Błaszczak na dobrą sprawę. Nie narobił wielkich szkód w wojsku, <laughs> bo już nie narobił wielkich szkód w wojsku, więc i nie narobił w Ministerstwie Sprawiedliwości. W MSW też nie narobił szkód, tam nikt I tak dalej, i tak dalej. Problem PiSu jest problemem, oni mówią krótką ławkę, ale oni chcą mieć krótką ławkę. Odrzucają wielu ludzi, którym przyznaje rację, generalnie przyznaje im rację właśnie o konieczności reformy, o konieczności zmiany i reformy sądownictwa w innych sprawach, ale niestety, rację mogą im tylko przyznawać ci, na których oni mają haki. I są niewolnikami właśnie swoich haków. Haki kiedyś wyjdą, proszę Państwa, zawsze wychodzą. Prędzej czy później wszyscy są ofiarami, wszyscy zbieracze haków są ofiarami właśnie tych haków i świętej pamięci, nieświętej pamięci SB też jest ofiarą, tak na dobrą sprawę, zbierania haków przez 30, przez 40 parę lat PRL. To kiedyś warto zrobić na ten temat audycję. Jan Kowalski, wojsko narobił duży szkód. No już większy chyba nie da się zrobić wojsku, jak zrobiono. Dajcie spokój po prostu. Kasia Zaśka, czy mogą go poświęcić, czy nie jest za mocny? <laughs> Oj, proszę Państwa, jeśli Państwo posłuchacie wyraźnie, nie tylko to, co było w telewizji, wywiad z pewnym panem posłem z PiSu, dość prominentnym, który był dzisiaj rano w telewizji, który również tak jakby mówił moje zdanie, czy poczytacie sobie artykuły w prawicowych tygodnikach związanych z PiS-em, jak na przykład Do Rzeczy, który też jest w kierunku dymisji Ziobry, na tej zasadzie, to widać wyraźnie, że to środowisko jest przerażone. Jest jeszcze, a ja rozmawiałem jeszcze z dwoma osobami też z PiSu, więc tymi, którzy są też przerażeni, to jest kwestia zielonych teczek. Oni się boją po prostu, iż pan Ziobro zbierał haki na wszystkich, również na nich. Trudno. Tak jak kiedyś napisałem w Rzeczpospolitej Haków w takim artykule, jeszcze jak byłem oczywiście potrzebny przed wyborami, że jedyną możliwością zdetonowania haków i stworzenia sytuacji, w której haki nie działają, jest publikacja. Trudno, trzeba się uderzyć w piersi. To samo mówiłem o Smoleńsku. Trzeba, jeżeli chcemy to wyjaśnić, to musimy zapomnieć o preferencjach politycznych. Ponieważ ludzie ze wszystkich stron, nawet na wysokich stanowiskach, są winni, proszę Państwa. I tu w tym przypadku ta sytuacja w tej chwili jest naprawdę dość groźna. Jeżeli połączymy to, a już połączymy to z KRS-em, z tą sprawą z KRS-em, no wychodzi na to, że PiS jest naprawdę zagoniony do rogu. Naprawdę jest zagoniony do rogu. Ja poradziłbym sobie, bo PiS zrobił bardzo dużo dobrego dla Polski i będę się na ten temat kłócił. Rozmawiam również z przeciwnikami PiSu, którzy w pewnych sprawach przyznają mi rację. Oczywiście, że tak. I również przeciwnicy PiSu też nie chcą powrotu tego, co było. Widzą to wyraźnie. Ale polityka unikania, polityka traktowania ludzi jak idiotów, ponieważ to i ten w rezultacie bardzo taki jaśnie pański, jak ja to mówię, żeby nie powiedzieć wręcz chamskie potraktowanie dziennikarzy przez pana Karczewskiego, dzisiaj przez pana marszałka Karczewskiego, odsyłanie do zupełnie idiotycznego komunikatu nie na temat Ministerstwa Sprawiedliwości świadczy jednak o tej panice.
Trudno, trzeba wstać, powiedzieć narodowi. Chcieliśmy dobrze, wyszło tak i tak, pomyliliśmy się, niektórzy ludzie przesadzili, niektórzy ludzie nie nadawali się na te stanowiska, które mieli. Trudno. Razem z wami razem będziemy kontynuować to, co dobre, a wyeliminujemy to, co złe. I proszę państwa, i PiS by miał większość konstytucyjną. A może teraz zrozumiecie, dlaczego się trochę obawiałem, że jak PiS dostanie tyle głosów, żeby miał większość konstytucyjną i przy ministrze Ziobrze, to dziękuję, proszę państwa. Naprawdę dziękuję. Tak, Casey Rackman, to jest syndrom władzy. Jeszcze raz powtarzam dla wszystkich tych, którzy uważają, że ja zmieniłem zdanie. Nie, proszę państwa. Ja o tym mówiłem i mówię o tym od roku. Od roku i można to znaleźć wszędzie, w każdym moim programie i wypowiedzi. A tym, którym mówię, którzy tak bardzo bronią pana Ziobry, to powiem wprost. Jeszcze raz wyliczę. Arek Kraska, proszę państwa. Pan Komenda. Ten człowiek zamordowany na posterunku we Wrocławiu. Brat, samobójstwo brata posła Chruszcza. Absolutny paraliż, czyli działania prokuratury paraliżujące wszelkie działania w prawdziwym wyjaśnieniu śmierci pani Magdaleny Żuk. Awans prokuratorów i sędziów zamieszanych w bardzo wiele afer. Pan Miter. Dalej wyliczać? Nie, nie będę dalej wyliczał, proszę państwa. Sprawa akcji przeciwko premierowi Morawieckiemu. Proszę wierzyć. Ta akcja 2 lata temu nie wyszła ze strony przeciwników i tak zwanej opozycji totalnej. Ona wyszła z wewnątrz PiSu. I to pisowski dziennikarz sprzedał to wszystko sprzedał tą teczkę do Faktów i Mitów, gdzie między innymi pisze morderca księdza Popiełuszki. Tak to jest, proszę państwa. Tak to jest, bo nawet niektóra prawicowa prasa już też nie chciała, nawet przeciwna temu wszystkiemu. Jeżeli mówię, to mówię o tych. Teraz tak, hejt na Konfederację. Te wszystkie sprawy rodzinne, mieszkaniowe, inne rzeczy, to wszystko jest sterowane. Kontrole na przykład. Nasyłanie kontroli na przykład na przedsięwzięcia czy ludzi związanych kiedyś nawet z panem Bąkiewiczem w celu wykończenia absolutnie wszystkich i zrobienia koło niego pustki. Proszę państwa, to są metody, które ja znam bardzo dobrze z czasów pracy w Wydziale 11. Proszę mi wierzyć. Tylko jeżeli, i również czasów kontrwywiadu, tylko jeżeli to się robi do ewidentnego szpiega, którego nie można postawić przed sądem, to jest zupełnie inaczej, a kiedy to się robi do obywateli polskich, to jest, proszę państwa, jedno jest takie słowo, które w tej chwili powiem. Kurestwo, po prostu. I powiem, i nie wstydzę się tego słowa. Ponieważ są granice, których nie można przekraczać, proszę państwa. Także poobserwujemy to wszystko, ja może jutro nadam KChT.
Więc zobaczymy. Ten film opublikuję na ET, jak zleci. Zobaczymy. Władza uzależnia bardziej niż koks, a i pomyśleć o opozycji miała Ziobro na widelcu. Marcin Cymbor, tu panie Marcinie, ja powiem panu jeszcze jedno, do tej listy dodam. Afera podkarpacka. Nie tylko podkarpacka, skoki. Te wszystkie rzeczy. A nawet i srebrna. Gdzie rzeczywiście wprowadzano w błąd pewnych ludzi naiwnych. Można być genialnym strategiem, proszę państwa, ale nie mieć nosa do ludzi. A najgorzej, jeżeli uwierzy się w tą swoją genialność i nie potrafi się i wszyscy, a otoczenie robi wszystko, by ktoś nie spojrzał, nie stanął z boku i nie spojrzał na siebie z góry. Tak samo jest, proszę państwa, w twórczości. W pisarstwie też trzeba spojrzeć na siebie czasami z boku i zobaczyć, czy się umie pisać, czy się nie umie pisać. No ja się spojrzałem i twierdzę, że umie pisać, tylko mi się nie chce. Na tej zasadzie. Także tak to jest. I jeszcze raz powtarzam, jestem za reformą sądownictwa, ale nie w taki sposób. Nie w taki sposób. Uważam cały czas, że ta reforma w tym wydaniu nie mogła wyjść. Uważam, że sędziowie, nawet ci, którzy teraz są ofiarami, wszyscy powinni spojrzeć na siebie i oni sami powinni także się oczyścić, zlustrować i tak dalej. Ostatecznie słowo nadzwyczajna kasta wyszło od nich, a nie od nas. I jeszcze raz im przypominam, to też są sędziowie po drugiej stronie. Ci, którzy robią ten hejt. Jest jeszcze jeden poseł PiSu, który też zajmuje się hejtem i tworzy swoje własne farmy trolli. Nie można do tego dopuścić, proszę Państwa. Ktoś, kto się zajmuje trollingiem i hejtem w internecie, nie powinien istnieć. A, jeszcze jedno. Najciekawsze jest chyba to, ciekawe, dlaczego nikt nie chce mówić o powiązaniach rodzinnych, czyją żoną jest, tak prawdę mówiąc, pani Emilia i czy tam czyją krewną. I są nawet podejrzenia, że to jest jakiś aktualny sędzia KRS-u, więc o co w tym wszystkim chodzi? Kto się czegoś boi? No więc to trzeba wyjaśnić, proszę Państwa. Dla dobra PiSu, bo ja uważam, że jeżeli PiS weźmie to na klatę, przyjmie, powie to wszystko, między innymi również w tym stylu, jakim ja mówię, tu jestem zarozumiały, to wygra. Naprawdę wygra. I tego boją się. Boi się opozycja. Tego się właśnie boi opozycja, że PiS to zrobi, proszę Państwa. Ale niestety, jak patrzę na posłów PiSu, to poza niektórymi przypadkami, którzy mówią tak jak trzeba, znaczy mówią, którzy myślą przy mówieniu, to niestety tak to jest. Gubią się, ponieważ chyba nie ma dyrektywy centralnej. Myślę, że PiS nic nie zrobi, bo nie chce się przyznać do drugiej porażki w tak krótkim czasie. Proszę pana, panie Michale, tak to jest, ma pan trochę racji, ale już się przyznał. Dymisją tego i dzisiejszym zwolnieniem tego drugiego sędziego i dymisją wczorajszą już się przyznał. To już nie ma wyjścia, proszę państwa. To już nie ma wyjścia. Niestety. Po prostu powiedzą, że PO też. No właśnie. I to też mnie denerwuje, bo takie tłumaczenie, że wszyscy kradli więcej, bo oni kradli więcej, a my mniej. No to przecież na miłość boską paranoja. To jest paranoja. Tym bardziej, że widać wyraźnie, co się dzieje. Nie powinni tak mówić. Nie powinni tak mówić. Jest tam bardzo wielu uczciwych ludzi, którzy są również przerażeni, proszę Państwa, tym wszystkim. Tak to jest. I nic na to nie poradzimy.
Mam tylko nadzieję, że oni z tego wyjdą. Że oni z tego, ale żeby wyjść, to trzeba mieć trochę jaj. Poza tym, proszę Państwa, tak się składa, że analizując niektóre wielkie kampanie wojenne, że czasami wycofanie się, cofnięcie się prowadzi szybciej do zwycięstwa niż ogłupiały marsz, bieg naprzód. Tylko lemingi biegną bez sensu, aż nie napotkają jakąś skałę, z której zlecą. Kto przeżyje, przeleci na drugą stronę, zakłada na nowo, ale to trwa. Prawda? Także dziękuję Państwu. Do zobaczenia. Jutro pewnie będzie KChT, dzisiaj raczej nie. Mam nadzieję, że zrozumiecie, że nie mówię tego jako przeciwnik PiS. Ale naprawdę nie bawmy się w ten farming i trolli. Nie róbmy tego. I cóż, no co mogę powiedzieć? Tylko tyle. Ja wiem, że to jest że to jest walenie grochem o ścianę, ale przynajmniej ja mam czyste sumienie. Powtarzam jeszcze raz, ja odmówiłem. Jacek Elektronie, pozostaje tylko pytanie, czy ostrzelenie Ziobry nie rozbije koalicji. Proszę pana, nie rozbije koalicji. A co to znaczy, że rozbije? Co, jest jeszcze jeden sposób, który ja bym w tej chwili zrobił na miejscu pana Kaczyńskiego. Ja bym się zgodził na propozycję Schetyny i podjął jeszcze uchwałę, ustawę o rozdzieleniu, o powtórnym rozdzieleniu prokuratora generalnego od ministra sprawiedliwości. Ja bym się zgodził. Też bym im zamknął usta w ten sposób. Bo to byłoby dobre. To byłoby dobre, no ale cóż, no, nikt na to prawdopodobnie nie pójdzie i tak będzie. Natomiast koalicja, co to za koalicja? Te 7 głosów? No widzicie, co wy macie z tych 7 głosów? Awanturę. Kogo wy macie, proszę? Co jest, proszę państwa? Kogoś, kogo ambicje. Autentycznie. Proszę porozmawiać z prawnikami nawet z PiSu. Powiem więcej. Ja dzisiaj rozmawiałem z bardzo znaną osobą też z KRS-u, obecnego KRS-u, który jest przerażony tym wszystkim i który mówi to samo co ja, że już dawno radził Kaczyńskiemu, żeby się pozbyć Ziobry. Ambicje są takie: podporządkować wszystkich, rządzić niepodzielnie. Mundurek, mundurek, garniturek Hugo Bossa czeka. Tak to jest niestety. I mówię to z pełną odpowiedzialnością, wiedząc, że przeciwko mnie też zostanie natychmiast wystawione działa jak cholera. Niesamowite, ale trudno. Przynajmniej będę uczciwy. Przynajmniej umrę uczciwy, proszę Państwa. No właśnie. No właśnie. Marek Zawadzki, Ziobro, Gliński, Kurski i wielu, co z boczku stoi do boru na ma pan Kaczyński. No właśnie, to jest ta kwestia, to jest kwestia tak zwanej krótkiej ławki idiosynkrazji. Będzie się miało krótką ławkę, jak się... No, nie będę kończył. Wiadomo, o co chodzi. Krzysztof Przybylak. Piotr, boję się twojej przepowiedni o rozlewie krwi, ale wszystko naprawdę idzie w tą stronę. Boi się przepowiedni. Proszę Państwa, jak dotąd wszystko, co powiedziałem w grudniu zeszłego roku i w listopadzie się sprawdziło. I zobaczycie, to jest dopiero początek.
Mówię to bez satysfakcji, ale ze strachem. To jest dopiero początek, ponieważ prawdopodobnie już szykowane są następne i jeśli PiS chce przeżyć, to już powinien zacząć atakować, ale nie w sposób, jaki atakuje, tylko atakiem byłoby na przykład wyjęcie im z wielu, wielu argumentów z ręki. Dobra, do widzenia Państwu, do jutra w takim razie na YouTubie.